Przypomniałam sobie o kolczykach i ubieram te kolczyki. E, I zaczynamy nowy film, jeszcze opaska. Przychodzę do Was dzisiaj z nowym filmem, z testem podkładu. E, ten test już miał być kiedyś, ale ze względu na to, że brałam leki i moja twarz nie była w najlepszym stanie, do tej pory nie jest, ale już jest troszeczkę lepiej. E, więc przychodzę dzisiaj, od razu Wam pokażę to lusterko, o którym Wam kiedyś mówiłam e, w filmie. To jest to lusterko z AliExpressu. Widzicie? Jest na dotyk. I tak to wygląda. Będę się do niego malować. On jest na cztery baterie i przyszło bardzo szybko, więc się zadowolona. Cena też była w porządku. Ubieram opaskę. Eee, I historia tego podkładu, dobrze. Mm, Kiedyś na moim Instagramie pokazywałam Wam ten podkład z otwoo. Robiłam recenzję, link będziecie mieć w opisie. Eee, I po recenzji tego podkładu e, dużo osób pod, podesłało mi link do filmu zmalowanej, e, gdzie robiła test innego podkładu. E, I to ma być podobno zamiennik Eclat Touch od Yves Saint Laurent. I to tak się prezentuje. Ja dam za niego dwadzieścia cztery złote za trzydzieści mililitrów, też przyszedł dość szybko. Eee, jak widzicie, mamy takie piękne, luksusowe opakowanie szklane z, ze złotą zakrętką. Ja Eclat Touch miałam próbkę, taką miniaturę, to nie była próbka, to saszetce miałam miniaturę, kolor nie do końca mi pasował, ale go rozjaśniałam rozjaśniacz, z rozjaśniaczem z Kobo. Formuła nie była zła. To jeden z tych luksusowych podkładów, który jako tako się u mnie sprawdzał. Kurczę, ubrałam sobie ocieplane leginsy, nie wiem, czy będą dobre. E, więc ja mam kolor chyba jeden, tak, zero jeden. Jest taki piękny y, kolor. Nakładać go będę pędzlem kabuki, który znalazłam u Hani w... O, jak tu światło dało. E, to włączyłam lusterko. E, pędzel kabuki, który znalazłam w kalendarzu u Hani. Ona mówiła, że może być do podkładu, więc jestem bardzo ciekawa, czy ten podkład się również fajnie nim rozprowadzi, bo mówiła, że bardziej do bardziej lejących. E, taki makijaż, mam ochotę na dzisiaj na szybki makijaż, bo bym chciała jeszcze coś nagrać później. I dzisiaj będzie długi dzień, więc wrócę dopiero do Was wieczorem. Mamy godzinę w pół do dziewiątej rano. Ja już sobie zupę mam z wczoraj, to nie muszę nic gotować. I ogarnęłam sobie pranie, włączyłam. Może nie będzie słychać. I chyba tak. Aha, jeszcze co, co pisze producent o tym podkładzie, bo ja sobie zrobiłam screeny. Wiem, że na grupach naszych facebookowych, na i naszych, i zagranicznych, wiem, że na tych wszystkich właśnie forach beauty ten podkład jest bardzo, bardzo polecany. Oczywiście nie, nie każdemu się sprawdza, ale bardzo dużo osób właśnie było zadowolonych. I tutaj mam tak, cena teraz dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa, ale ja nie wiem, jak długo ta cena będzie się utrzymywać, bo już powiem Wam szczerze, już widziałam ten podkład za osiemnaście złotych i go widziałam za trzydzieści pięć, więc cena ciągle się zmienia, link będziecie mieć w opisie tego filmu. I to ma być tak niewidoczne, pełne krycie, jest z korektorem, opcja wybielania, wiecie jak to, nawilżający, wodoodporny, jak tu piszę, stwórz delikatny makijaż, antyolejowy i antypot, wysoki korektor, ukryte pory, czyli ma mieć pełne krycie, nie boi się wysokiej temperatury, Czyli kontroluje wydzielanie sebum, yy, ma być, yy, ma być trwały cały dzień od rana do wieczora i żeby makijaż jest piękny jak ciągle w każdych warunkach, że ma być też nawilżający przy tym. Ma, ma dać u naturalne wykończenie w minimalnym czasie, ale jak pełne krycie, to naturalne wykończenie. Zobaczymy. Podkład jest wilgotny i gładki, z dobrą ciągliwością, równomiernie się rozprowadza, szczególnie delikatny i lekki. O, bezolejowy, dostępny w ośmiu kolorach. Tak, to jest ośmiu w kolorach, ja mam zero jeden. Mam krem z Eveline ze ślimakiem. Bardzo go lubię, on ostatnio właśnie na tą przesuszoną skórę po lekach, on dobrze, fajnie działa pod makijaż. I więc zaczynamy. Nakładam. Mamy fajną pompkę. Nakładam go na pędzel. Pędzel sobie wczoraj umyłam. No jest taki półgęsty. Kolor widzę, że ładny beżowy. O tak, kolor jest. Tylko żeby nie żeby różowe tony nie wyszły. Ale on ładnie pachnie, ale luksusowo. Marian, to jest jakby luksusowo. Naprawdę pachnie jak... Too Faced gorzej pachniał niż on. I powiem wam szczerze, ten Too Faced oddałam mojej przyjaciółce. Za pierwszym razem mieszała go z jakimś Bell, mówiła, że było w miarę okej, a z każdym kolejnym dniem było coraz gorzej. Przy trzecim czy czwartym dniu ją tak zapał, że też go nie będzie używać. A pierwsza warstwa da ładne krycie. Znaczy takie półkrycie, to jest takie lekkie, to nie jest pełne krycie. Ale ciekawe, czy można budować, zaraz będę patrzeć, bo będę na pewno potrzebować. Wyłączę to, żebyście... Widzicie? Bo lampa, to jest to, że lampa wszystko prześwietla od lusterka. Jeszcze pozwólcie, że sobie popatrzę bliżej. Mm. Ej, widzicie to? Jakie to jest piękne krycie, delikatne. Przy jednej warstwie. To ja pół pompeczki ledwo dałam. Dołożę jeszcze drugą. I jak ładnie zastyk. Nie porobił faktycznie ten pędzel, to jest genialne. Haniu, prosimy wprowadzić ten pędzel. Kupiłabym sobie jeszcze ze trzy. Lepszy niż gąbeczka. Z powrotem włączam. Dokładam sobie troszeczkę. Gdzie pół pompeczki, pompeczki, pół pompeczki dołożyłam. Jestem zakochana. Na razie póki co jest super.
Przy drugiej warstwie otrzymałam prawie pełne krycie. A przy tym podkład jest naprawdę lekki na twarzy. Wow, zmalowana miała rację, ja jej ogólnie nie oglądam, bo jej umiejętności są dla mnie za duże, ja nie umiem nic z tego dla siebie wyciągnąć, jak na przykład po filmach e, choćby Hani czy Lauryli. Bardzo fajny podkład na pierwsze wrażenie. I kolor się idealnie dopasowuje do skóry. Wow! I powiem wam szczerze, że jest takie krycie pod okiem, że ja sobie tylko delikatnie dołożę korektora i rozprowadzę go palcem, bo ja nie mam potrzeby więcej. Zrobię z wami, z wami takie get ready, bo mówić, piszecie mi, że wolicie takie dłuższe filmy. To zróbmy sobie dłuższy film. I wiecie, co ostatnio zauważyłam niestety? No, te osoby, które nigdy nie mówiły o subskrypcjach, łapkach w górę, zaczęły ostatnio mówić, że YouTube ucina zasięgi. Tak więc niestety ja was też muszę prosić, jeśli podoba wam się ten film, proszę o łapkę w górę, proszę o subskrypcję, tam czerwony przycisk na dole i dzwoneczek. Możecie coś do mnie napisać, zostawić komentarz. Ładnie to wygląda, ładnie się korektor stopił z, z, z podkładem. Naprawdę jestem z niego zadowolona. Jeden z lepszych podkładów, jakie ostatnio miałam. Aha, jeszcze wam chcę wam powiedzieć ciekawostkę. Ja u rodziców mam, moich rodziców mam takie pudełeczko, gdzie zawsze trzymam kosmetyki osobne do makijażu, żeby tego wszystkiego ze sobą nie wozić. I miałam tam podkład, tą zmienioną formułę, bo wcześniej uwielbiałam, Boże, jak mu się nazywa, True Match od L'Oreala. Zużyłam nie wiem ile opakowań, z sześć siedem na pewno. Później zmieniła się formuła i go katowałam, katowałam, została mi jedna trzecia opakowania i ostatnio się wkurzyłam, wywaliłam to opakowanie, nie, bo co nakładałam podkład, to się wkurzyłam, po prostu takie smugi do rozwarstwienia się, zaraz ciastko, nie no, coś, coś strasznego. E, I czułam wręcz, że mi skóra piecze po nim. Nie wiem, nie, to zmieniona formuła była beznadziejna, mam nadzieję, że jeszcze ją ulepszą i tamta, tamto wróci, ale na razie się nawet boję kupować. I wzięłam do rodziców ten mój podkład e, Infallible z L'Oreala i zostawiłam go tam i nie miałam tutaj. Wiecie, jak ja się namordowałam bez tego podkładu tutaj? Jak ja się do niego przyzwyczaiłam i jak ja go lubię. Ale ten chyba zamówię drugi, że właśnie żeby mieć u rodziców. Albo odleję sobie próbkę, bo mi aż tak dużo nie potrzeba. Gdzie mnie bawi wtedy, jak, na, jak ja na Instagramie pokazuję, że jestem u moich rodziców, a wy mi piszecie, że rozwód, rozwód, rozwód. Internet ludzi ogłupia. Wezmę sobie puder, ten z Lovely, czekoladka, biała czekoladka. Pudruję sobie to wszystko. Mamy tu Rimmel, wosk w kredce Brow This Way i to jest kolor zero jeden Light. I tu się wam do czegoś przyznam, ja to kupiłam z polecenia Karoliny Stylizacji. O, tak, podoba mi się. Brwi mi się podobają.
Karolina, dobry wybór. Ja tą kredkę kupiłam na jakieś, jak otwiera, nie. Jak w Hebe były minus czterdzieści procent na coś takiego, w każdym razie około siedemnaście złotych za nią dam, jest bardzo fajna ta kredka, muszę ją sobie zastrugać. Szkoda, że nie jest właśnie wykręcana, tylko na struganie, ale to nic. Tu sobie muszę troszeczkę korektora dołożyć, bo wyjechałam przy tej brwi. Delikatny kontur bym sobie zrobił. To, to mi się nie podoba, tu mi nie trzyma to. To musi Paweł coś popatrzeć, żeby mi się to nie rozjeżdżało. Chciałabym sobie zrobić delikatny kontur. Wzięłam mój pędzel z Elite, wyprany był, jest wyprany. I wzięłam sobie paletkę z wibo To Trio. Chcę je zużyć, żeby trochę i wywalić i kupić nowym. W ogóle sobie dzisiaj chcę użyć to trio, bo nie chcę mocnego konturu. Chcę, chcę zobaczyć, jak na tym podkładzie się będzie po prostu nakładał kontur. Jak marzenie sunie. Po tym Too Faced to już mam normalnie koszmary. I mam wrażenie, że też po tych dwóch razach, co go używałam, to też mnie zapchał tutaj przy nosie i nie mogłam się w ogóle tego pozbyć. Bardzo, bardzo mi się podoba to, jak się nakłada kontur na, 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 na tym podkładzie. To jest bajka. I bardzo wiele z Was pokazywało mi na Instagramie, że kupiło ten pędzel i jest zachwyconych. Ja też jestem zachwycona. I właśnie nie wiem, czy sobie nie kupuję, kupię drugiego, póki są, bo potem z tymi moimi rzeczami lubi być tak, że, że, że magicznie znikają, gdy ja chcę je odkupić. Więc mo- mogę na zapas. Używam tego, teraz tego rozświetlacza z, z tej paletki. Pasowałoby jeszcze ten róż trochę wykończyć, ale on jest prawie nieruszony. I teraz sobie spieprzę wszystko różem. Bo nie dość, że ja nie lubię nakładać róży i nie lubię nosić róży. Jakiś taki pędzelek. Tylko ino, ino, bo ten puder jest naprawdę napigmentowany, ten róż. Nie mam ochoty na nic skomplikowanego. Biorę tę paletę Peanut Butter, Peanut Butter z Makeup Revolution. Zrobię sobie chmurkę tym moim fajnym pędzelkiem z AliExpressu. Zamówiłam sobie jeszcze kilka, żeby mieć, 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 szukam takiego koloru. Oczywiście wezmę kolor Peanut Butter z Milk Chocolate i delikatnie sobie to Chcę sobie wziąć kolor. Też po ostatnim filmie pytaliście się mnie, co to za paletka. To jest Everchanging z Focallure. Podlinkuję wam ją na dole. To jest moja druga paletka. Jedną już zużyłam. Ona jest z AliExpressu, ale można ją też zamówić chyba na stronie Focallure. I bardzo, bardzo ja lubię takie kolory. To bardzo, to są świetnej jakości cienie. I jak widzicie, już te błyszczące są prawie... Fiolet jest nieruszony, niebieski jest najgorszy z tej palety. Tamtej, z tamtej też nic nie zużyłam tego niebieskiego, on po prostu nie... On jest niby pigmentowany, ale można zrobić swatcha. Na oku to się w ogóle nie przekłada na oko. Robi się taka plama, której nie idzie rozetrzeć, że nawet szkoda tego używać. Ale jeden cień jak się nie sprawdza w palecie, to jeszcze pal licho. Szczególnie, że ta paleta kosztuje około trzydziestu dwóch złotych. Chcę to zrobić sobie takie tu załamanie powieki. O, oglądacie The Voice Senior? Ja żadnej edycji The Voice nie oglądam, tylko czasami te przesłuchania w ciemno, jak było w edycji Edyta Górniak. Ja kocham Edytę Górniak. I teraz zaczęłam oglądać, bo bardzo mi się formuła podoba tego programu. Biorę cień, złotówkę, kultową złotówkę od Hani. Widzicie, jak to się błyszczy? Nie wiem, czy to będziecie widzieli, na oku zobaczycie. I tak mi się podoba ta formuła. Ale przy okazji skończyłam makijaż oka. Tu mogę wyłączyć. Możecie sobie to zobaczyć. Jak pójdę jeszcze z wami później do okna na koniec filmu. Jestem zachwycona tym podkładem. Zachowaj się. Abusia. Rzęsy mam ochotę dzisiaj na Essence, to jest I Love Extreme. Też ktoś, ktoś, kto, ktoś, jak byłam młodsza, to ja to używałam. Tak jak, ale największej, najwięcej używałam maskar z Avonu. Ja miałam do nich najlepszy dostęp i pewnie jak większość z nas. Eee, i, I po latach sobie o niej przypomniałam. Jest to przepiękny tusz, który daje bardzo spektakularny efekt, ale bardzo ciężko go zmyć. Dobrze, umaluję rzęsy i do Was wracam. Odbiły mi się dwie kropki z tuszu. Muszę troszeczkę poczekać, aż podeschnie i, i, i wtedy sobie je szczoteczką ściągnąć, żeby nie uszkodzić cienia. To w międzyczasie sobie zrobię usta i powiem szczerze, to chyba te moje leginsy ocieplone grzeją tak. Ubrałam okulary, jeju, jak to mi się podoba. Dawno żaden makijaż mi się tak nie podobał.
Jak tak fajnie, naturalnie wyszło. Mam ochotę na nude usta. Mam pędzelek Nyxa, ten stary pędzelek z ostatniego filmu wywaliłam już. Skończył swój żywot, bo w kalendarzu... Ale to nie jest ten kalendarz. To jest ten, yy, nie kalendarz, pędzel. Z Nyxa do ust. Jak otwierałam kalendarz z Nyxa, film jest na kanale, to właśnie trafiły mi się dwa pędzelki. Genialny kalendarz. Właśnie sobie patrzę, że otworzyłam dzisiejsze okienka nie na Instagramie, ja przeważnie otwieram na Instagramie razem z wami i dzisiaj po prostu zaraz nagram y, zawartość, a jutro muszę pamiętać, żeby nagrywać no. Na żywo. Zaś mi zaczyna, początek filmu tak dobrze szedł, a zaś mi zaczyna brakować słów. Skończone, pomadka to jest Avon True chyba. To jest kolor Cashmere Taupe. To jest już moja trzecia pomadka w tym kolorze. Lubię, on jest taki neutralny, ale pod brąza. Ja lubię takie brązy na ustach. Skończony makijaż prezentuje się tak. Idę z wami do okna. Idę z wami do okna. Dzisiaj jest tak ponuro na polu. Ściągnę opaskę. Muszę się uczesać zaraz porządniej do następnego filmu. Jak? Ja jestem zachwycona, jak ten podkład wygląda na buzi. Naprawdę zmalowana, miałaś rację. Znaleźliśmy zamiennik, póki co pierwsze wrażenie jest ok. Wrócę do Was za kilka godzin, wieczorem, całkiem wieczorem. Pewnie ten podkład będzie ponad dwanaście czternaście godzin na twarzy. Koło dwunastu liczę. Mamy po godzinie dwudziestej drugiej, przychodzę do Was z podsumowaniem podkładu. Dzisiaj robiłam recenzję tego podkładu z marki otwoo z AliExpressu. I powiem szczerze, że jestem zachwycona. Jak podkład nakładałam rano, już nie pamiętam, o której tam mówiłam wcześniej. To patrzcie, jak on się pięknie utrzymał. Yy, dzisiaj nagrywałam trzy filmy. Yy, robiłam mierzymy, mierzyłam, później byłam na zakupach, mie-, yy, mierzyłam rzeczy w sklepach. Yy, miałam bardzo dużą zmianę temperatur, bo to właśnie tak na polu trochę i później w sklepach takie gorąco i on się nie ściastkował nigdzie. On się ładnie utrzymał. Jedna pompka dała już takie bardzo, bardzo ładne krycie. Ujednoliciło cerę. Później przy drugiej pompce, ja tak dawałam pod, po, po ociupinie, dało mi pełne krycie, utrzymało się tyle godzin. Cera wygląda na promienną i zdrową, nie ma takiego suchego matu. Naprawdę jestem zachwycona. I za tą cenę?
Wiecie co, za każdym razem tak jak przechodzę obok lustra, to przyglądam się i mówię wow. Naprawdę zmalowana, miałaś rację. Ten podkład jest super. Dziękuję Wam serdecznie za to, że podesłaliście mi ten podkład i film, w ten film zmalowany z tym podkładem. I myślę, że to zgodny zamiennik Eclat Touch od Yves Saint Laurent. Jeszcze w tej cenie. I myślę, że to jest podkład świetny na co dzień i na wielkie wyjście, bo na wielkie wyjście naprawdę da pełne krycie. Od rana do godziny dwudziestej drugiej. Taki efekt. Sztos. Świetny, świetny podkład. Nic się mi nie stało, nigdzie mi się nie starł, a cały dzień smarkałam, miałam dużo mierzenia, tak jak mówiłam, duże, duże skoki temperatur. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Mm. Mam faworyta. I ten kolor, jaki to jest piękny kolor. Beżowy. Tak, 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 tak.